You ever love? Ooh, baby, do you know that's what? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth.
Cześć siemaneczko, witajcie, ja jestem TheDawidGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Od Starowsi do Nowości Farming Simulator dwadzieścia dwa. Witam was w kolejnym odcinku z naszego pięknego letniego sierpnia. Jak już widzicie po samej tutaj miniaturce oraz akcji, która jest teraz pokazywana, dzisiaj zaczynamy sobie zbieranie belek. Takiej akcji chyba jeszcze nie było. <clears throat> Nie było, jeżeli chodzi o John Deere'a, bo John Deere'em chyba jeszcze na odcinku nigdzie nie zbierałem, także e, sobie John Deere'kiem pozbieramy e, oraz sobie zakupiłem taką oto piękną tutaj e, przyczepkę. E, ona powinna być w zetorku, ale zetorek jest podpięty do pługa, bo dzisiaj również sobie chociaż trochę zaczniemy zorać naszą łąkę. Ze względu na to, że e, stwierdziłem, że tak długo już jest i trzeba ją w końcu e, przeorać. Także masejek jest tutaj spięty. <clears throat> I co jeszcze? O, jeżeli chodzi o pieniążki. Chodzi o pieniążki to, że kredyciku mamy aż dwieście tysięcy. Ano to przez to, że zobaczyłem, że jest fajne pole do kupna. Sorry wam powiem za mój głos, ale już się chyba naprawdę robię chory i chcę chociaż jeszcze nagrać ten odcinek, żeby na tydzień były odcinki. E, kupiłem sobie pole sto pięć, sto osiem jeszcze ominąłem, o sto osiem weźmie, e, kupiłem sobie później. E, kupiłem sobie pole sto pięć. Eee, I była na nim kukurycka, także ta kukurycka idzie na ziarno, e, więc e, przez to ona sobie tu zostaje. E, także tyle z informacji, jeżeli chodzi tutaj na początku. Lecimy sobie, zasiadamy do John Deere'ka i zobaczymy, jak będzie e, szło nam to nasze e, zbieranie tych belek. Sorry za mój głos jeszcze raz, ale nie wiem, czy e, nie wysiądzie mi w połowie odcinka mój głos, bo tak jak mówię, po prostu chcę to nagrać. E, a zbytnio po prostu nie mam siły, można tak powiedzieć, ze względu na to, że e, jestem już, zaczynam się być chory, także no, wrzesień, wrzesień po prostu już niech się kończy, bo ja ciągle się będę robił e, chory. <clears throat> Już czuję po gardle, że już mi wysiada, a dopiero nagrałem dwie minuty, e, także jest ciężko, no ale mówię, chcę, mam, to będzie trzeci odcinek, także to będzie odcinek w sobotę, później będzie odcinek poniedziałek. Yy, I może wyzdrowieję już później, żebym nagrał dla was coś yy, w środę. Yy, dobra. Jak się, jak się będę jutro jeszcze czuł, no to oczywiście będę nagrywał na zapas, żeby tutaj nie było, ale no to zależy ode mnie, jak się będę po prostu yy, czuł. Nie zwracajcie uwagi czasem już, ile mam ton po prostu, bo jedne belki są trójki, jedne piątki, bo czasem mi prasa zrobiła tak, czasem tak, bo czasem przez przypadek klikłem, yy, więc przez to właśnie tak się e, stało. Dobra, tu jest gitara, e, gitarowo. Dobra, pięknie, tam jeszcze widziałem belkę. Po tej stronie nie.
Dobra, także lecimy sobie teraz tutaj, bierzemy tą e, oto beleczkę, e, pięknie i ustawiamy. Zobaczymy, jak to będzie szło. Z tego, co sobie ładowałem, no to niby to ładowanie idzie sprawnie i fajnie. No ale to się wszystko okaże tutaj e, w praniu. Dobra, i teraz zawsze sobie te belki odstawiam, wyrównuję sobie tego i sobie lekko podnoszę i podjeżdżam i wtedy ja je po prostu równo e, zabieram. Zobaczymy, ile tu też belek wyjdzie, bo nie liczyłem. E, ile nam się uda załadować. Raczej rozładowywać nie będę. Chociaż zobaczymy, czy nam starczy czasu. Może jak nam starczy, no to rozładujemy. Dobra, damy na A jeden, żeby pomalutku se e, podjechać. Dobra, pięknie i na dół i wyjedziemy se teraz. Dobra, elegancko. Dobra, teraz bierzemy se stamtąd. Czekajcie, bo mi się to tak tutaj przestawia. Bo ja mam taki ala joystick, e, który samoręcznie zrobiłem, już niedługo będzie kupiony taki, ale na razie póki co jeszcze mam taki e, samoręczny, można to tak rzec. Czemu on mi nie przełączył na rewers, tylko nagle tak szarpnął tu, nie wiem. Dobra, opuszczamy i bierym. Pięknie, ale fajnie się tak układa, w miarę to sprawnie idzie. Chociaż jak dobrze wiecie, ja to w belkach e, nie byłem nigdy dobry. Dobra. Pięknie. Kurna, jak dzisiaj idzie zajebiście to układanie. Nigdy tak mi dobrze nie szło. Ale czuję, że to gardło to jest katorga, naprawdę wam powiem. Przecież mnie tak boli. A nie chcę żadnej tabletki na odcinku e, mieć w buzi ani nic, bo to będzie po prostu słychać mój głos i takie tam. Więc po prostu e, sobie to odpuszczę. Dobra. Teraz weźmiemy sobie jedną beleczkę. E, jedną sobie tu e, wrzucimy. Dobra. Właśnie to jest najgorsze. Kurde. Tego się nie spodziewałem. To jest właśnie najgorsze, że, yy, że po prostu ja teraz nie wiem, jak to się tam ładuje. Yy, czy ja mam to tak po prostu wrzucić tu? Czy ja to tak dosięgnę? Czy ja to tak załaduję? Zaraz się okaże. Jak mi tak idealnie pięć belek będzie wchodziło? Kurde. Ej, no co ty tak szarpiesz? On już jest zepsuty na pół. No, czekajcie, bo się ciekawie zaczyna robić. O, dobra, udało się. I teraz tylko e, i wyłącznie z drugiej strony. E, I pierwszy z rąd mamy e, zrobiony, także elegancko po prostu wam powiem. Elegancja Francja, normalnie. Że za szybko teraz nie, dobra, teraz można dać gazu.
E, odstawiamy sobie i tu już będzie dziesięć belek załadowane, także beleczek całkiem, całkiem sporo. Tam fajny stuk mamy, także fajnie się to teraz będzie wszystko brało. Jak będzie kukurycka, też możecie mi teraz napisać, bo teraz pewnie nie będę nagrywał przez najbliższy czas, ani tutaj nic ogarniał, tylko poogarniam sobie pod następny odcinek i e, zostawię wszystko. Także możecie mi napisać, e, czy e, będziemy świnie karmić ze swoich plonów, jak to wychodzi, e, czy lepiej po prostu ustawimy jakiś silos, a jak jeszcze takiego silosa do dwudziestu dwóch nie ma, to po prostu będziemy kupywać paszę i tą paszę im po prostu tylko i wyłącznie e, dawać. Napiszcie, co jest bardziej opłacalne, bo według mnie ta pasza na pewno, <clears throat> bo jak ja mam teraz im dawać e, tyle rzeczy, no to no ciężko, ciężko będzie. Ja po prostu z nich nie zarobię tyle, ile ja bym zarobił z tych po prostu moich tutaj e, plonów. Także no według mnie lepiej po prostu dla nich e, kupywać normalne, normalne jedzenie paszowe. Nie dawać im naszego, tylko jedzonko e, paszowe. Dobra. Tu sobie układamy. Ile belek zostało? Raz oraz dwie. No to nałożymy sobie na środek, żeby wszystkie się tak ładnie e, trzymały. Damy sobie A i sobie tutaj idealnie na środeczek e, nałożymy. Dobra, klasa. E, I pięknie będzie jakieś dwanaście belek, także no elegancja. E, fajnie się udało, jeżeli o to chodzi z belkami. Będziemy to mieli szybko e, e, ogarnięte, zaledwie niecałe dziesięć minutek, także fajnie. E, I później oreczka, orunia. E, jak nam starczy czasu, to sobie rozładujemy. Jak nie, no to będziemy sobie jeszcze tylko zrobimy oreczkę e, i tyle. E, w, dziś, w tym sezonie jedynie najwięcej no to co, za jajka zarobimy sporo, bo nawet e, jajek mam trochę. E, za, za co tam? Mm, następne pieniądze są za mleko, będzie bardzo dużo. Za rzepak nie za dużo, za pszenicę też nie za dużo, na kukurydzę nie wiem. E, zobaczymy. I za co jeszcze za sałatę na pewno będą pieniądze, bo sałata teraz będzie do sprzedaży. Także za sałatę będą, no i chyba e, za nic już więcej. Dobra, opuszczamy ostatnie dwie beleczki i, e, i mamy to po prostu e, zrobione. Także ja sobie tu nie będę już nic zjeżdżał ani nic, tylko zostawimy sobie John Deere'ka w tym tutaj miejscu, tylko wejdę do Masejka i zapnę, zapnę sobie pasy. Dobra, pięknie, sześćdziesiąt dwa tysiące litrów. I idziemy sobie do naszego tutaj zetorka i jedziemy sobie orać. Dobra, odpalamy.
<clears throat> Dobra, odpalamy ogień. Yy, trójeczka i jedziemy. Jedziemy yy, na naszą łoneczkę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Miejmy nadzieję, że dobrze, nie będzie się nic zapychało. Tam już gnojówka jest rozlana. Yy, także elegancja Francja. Yy, I teraz tak, najpierw chyba sobie wyoram ten tutaj cypelek, a później będziemy sobie już orać ten długi po prostu yy, przejazd. Dobra, że ja tutaj nie mam włączonego nic, nie. E, dobra, pięknie. Dwójka, e, gazu i jedziemy. Jedziemy z tą orunią na dwójeczce. Tutaj sobie idealnie przy samym tym wyoramy. Dobra, ile tutaj możemy, tyle. Więc nie trzeba, zastanawiam się, czy tu będziemy cofać. E, czy lepiej, albo pojeździmy sobie na zagon. Na zagon może pojeździmy, bo tutaj by było wtedy wyszło nam idealnie. Dobra, i wtedy tak szybko sobie to oboramy. A tutaj jest taki klin dziwny. Na dół i gazu. Ja sobie tu prosto tylko wjechać. Miejmy nadzieję, że to się prosto udało. Powinno się udać. Dobra. Pięknie. No, no i tak sobie tylko wyoramy sobie tutaj e, ten nasz cypelek. W ogóle muszę się zastanowić, jak tutaj mam już te kamienie, e, co z nimi zrobić. A jeżeli chodzi o kamienie, no czy jakaś maszyna fajna polska e, wyszła, e, to byśmy sobie ją tutaj e, mogli e, zakupić. Nie no, ale jak tak z tej kamery się patrzy, no to naprawdę orka e, całkiem fajnie może nam e, tutaj e, iść. I tak to jest akurat bardzo wąski przejazd, także no trzeba chwilę się nakręcić. Dobrze, że wspomaganie w Zetorze jest, e, nie to co kiedyś w Masseyu. Teraz w ogóle się tak zastanawiam, ja w Masseyu chyba e, te, wtedy jak zaczynałem serię, tylko raz robiłem orkę tamtym pługiem e, i Masseyem i później już chyba był ten pług i Zetor. E, więcej orki chyba nie było, jak dobrze pamiętam. Także no, e, tamten pług się długo nie naorał, Massey też się długo nie naorał, e, ale za to Zetorek ma e, wycisk już chyba od piątego lub szóstego odcinka, e, jeżeli chodzi o, e, e, Orunię tutaj. Dobra, łogiń, bo tu, no w orce to on zrobił chyba najwięcej czasu spędził, bo to najdłużej schodzi e, i najwięcej po prostu tutaj e, ma przerobionych, e, przerobionego paliwa. Dobra, se chyba cofniemy już tu, bo to nie ma sensu aż te, tyle tylko nakręcać. Czuję, że mój głos jest całkowicie inny, także za to was o wiele, wiele przepraszam tutaj. Ale chociaż docencie to, że chcę mieć dla was odcinek e, i, e, i dlatego właśnie tutaj zostawcie łapeczkę i życzcie mi szybkiego pozdro- do zdrowia, żeby to szybko minęło i szybko e, wyzdrowiałem.
<clears throat> Bo mój kaszel e, i moje gardło, no to jest e, po prostu e, tragedia. Szkoda, że w tą bruzdę się nie wpada jakoś mocniej, to wtedy byłoby widać o wiele więcej, że ciężko z niej wyjechać lub coś w tym stylu i można byłoby w niej e, idealnie sobie tutaj pociskać. A tak no to można patrzeć albo tu na maskę, czy jedziemy równo przy trawie, e, albo na e, kółko. Dobra, jeszcze raz i, e, i, i lecimy sobie na długi przejazd. No już niedługo też myślę, że ten pług zostanie też zmieniony, jakiś sezon dwa, jak przyjdzie nowy traktor. E, zobaczymy, jak to będzie teraz ze zarobkami w ciągu sezonu. E, bo to pole kupiłem, bo ono było za czterdzieści chyba pięć tysięcy, e, więc ja je po prostu wziąłem sobie pięćdziesiąt tysięcy e, kredytu i je po prostu zakupiłem. Nie chciałem wydawać z naszych, e, także no tak to po prostu tutaj e, wyszło. <clears throat> Dobra, opuszczamy i lecymy sobie teraz, lecymy sobie teraz tutaj na całej długości tego pola. Zobaczymy, jak to teraz będzie szło. Miejmy nadzieję, że gitarowo. trzynaście minut odcinka jest, także super. Dobra, jak to tam z tyłu wygląda? Idzie, idzie, o tu trzeba od tej miedzy trochę obłorać, żeby tutaj było po prostu e, zrobione jak najbliżej, jak najwięcej trzeba ukraść, e, żeby było na nasze pole. No to ja to ślepy już jestem i nie widzę, które, która trawa jest która, dlatego se e, pozwólta, że se odpalę e, światełko. Dobra, pięknie. E, i obracamy sobie teraz pług. John Deere no nie nadaje się, jest za duży po prostu, e, więc no dlatego trójka może byłaby dla niego spoko, ale no wyglądowo nie wygląda ta trójka z nim. E, także po prostu e, Zetorek sobie musi tutaj radzić teraz e, i nie ma to tamto. Musi działać i, i póki co działa, także no miejmy nadzieję, że będzie, że będzie działał jak najwięcej, bo jak się Zetorek rozwali, no to będzie ci kiepsko, bo Masejek dużo prac nie zrobi, John Deere wszystkiego, wszystko zrobi, ale no jeden traktor na gospie, no to, no to tak po prostu średnio. Dlatego jak tylko się pojawi jeszcze większy traktor, no to Masejek idzie na sprzedanie i zostanie tylko Zetorek, John Deere i jeszcze nowy jeden traktor, którego no na pewno dobrze znacie z mojej poprzednich serii, bo bardzo uwielbiałem ten traktor i bardzo lubię na nim grać, także no dlatego właśnie na najbardziej serii, której lubię grać, musi się on tutaj po prostu pojawić. Będzie to traktor najprawdopodobniej stu siedemdziesięciopięciokonny.
Także, yy, także no sobie tak myślę, że tak będzie yy, najlepiej, że jakby taki traktor tutaj yy, zakupił. Dobra, miejmy, chcę to wyprostować, czy mi się uda, yy, to się okaże za chwilę, jak dojadę sobie do końca. Miejmy nadzieję, że w miarę to prosto idzie, a ja to specem od prostowania nigdy nie byłem. Ale mam taki głos zmulony, wam powiem, że dobrze, że chociaż chcę ten odcinek nagrać. Z kukurydzy był ten głos lepszy, albo głos w ogóle tracę przez to, że cały czas gadam. Nie wiem, powiem wam, nie wiem. E, kurwa, wyprostowałem to. Jezu, zajebiście. Nawet umiem prostować. Także mega, mega fajnie, że udało mi się to e, tutaj e, wyprostować. Dobra, wjeżdżamy w bruzdy e, i lecimy sobie dalej z tą oreczką. Dobra, na dół. Tłoki na tłoki. Jazdy. On by nawet na trójce poszedł? Nie. Ten dwójka musi być. Dwójka power. Inaczej nie ma szans, żeby, żeby traktorek sobie tutaj dawał jakoś radę. No po prostu ma mega, mega ciężko. Zobaczymy, ile tej orki nam się uda tutaj zrobić. E, powiem wam, naprawdę jest to męczące, także nie wiem, jak długi ten odcinek będzie, może zaledwie dwadzieścia minutek, ale ważne, żeby on chociaż był, bo naprawdę jest to dla mnie ciężkie, żeby to chociaż nagrać, a nie chcę, żeby była znowu jakaś przerwa na kanale, e, także no po prostu e, się staram tylko jak e, mogę, żeby te odcinki tutaj w miarę często e, wychodziły. Dobra. Kolejny wjazd e, na dół e, i jedziemy. E, jedziemy kolejny przejazd e, oreczki naszej na, na prawą stronę to mi się gidora, na lewą to tak średnio. <clears throat> Także no ciężko, ciężko jest. Nie dość, że tu się jeszcze kurzy, to mnie gardło boli. Wszystko naraz, no tragedia jakaś. Ciężko idzie, no ale y, oreczka znaczy się cię, łatwo idzie, ale ciężko się y, nagrywa. O to mi chodziło. Także no nie wiem, może to będzie chyba ostatni przejazd, bo naprawdę ja czuję, że ja tracę głos. Także przez to myślę, że mi to y, wybaczycie. Dobra, przejadę sobie to na wprost. Ile udało mi się zaorać, tyle się udało zaorać. Mam nadzieję, że wam się takie coś podobało, chociaż e, osiemnastominutowy film zrobiłem sobie dwie takie rzeczy, których dawno nie było. E, Skończymy sobie tą orkę, myślę, e, albo jakąś inną zrobimy też. Także dziękuję pięknie, mam nadzieję, że wam się podobało, że taki krótszy odcinek też jest spoko, ale po prostu mój głos mi na więcej nie pozwala. Do następnego odcinku, o ile wyzdrowiej, trzymajcie się, cześć!